Patrz, kurwa, przyszła.
Kto przyszedł?
Sąsiadka. Kurwa, pojebana, wpierdoliłam się do chaty.
Ale co to jest?
Nie wiem. Sztuczna bajera będzie, chodź. Napierdolnięta jest. Ma coś pod deklem. Dekiel ma, dekiel ma, wiesz. Przeciek w dekielu.
Hmm?
Pierdolnięta na total. A wiesz, co znaczy w przecieku dekiel? Tak zwana robi się dziura. Tak jak w słońcu ozonowa. Ja Basia. Aha, Weronika.
Weronika, jestem sąsiadką.
Święta Weronika. Znasz świętą Weronikę? Wiesz, co to była święta Weronika?
No, no wiem, ale co to ma, ale co to ma do rzeczy?
A kto to był?
A nie, to musi pani się ze mną zaprzyjaźnić, to będzie pani...
A mnie nie w życiu Paryża, mnie to nie interesuje.
A czy pani tej szatańskiej telewizji nie ogląda?
Mnie telewizja nie interesuje. Ja sram na telewizję, mam internet.
Pani?
To jest różnica, telewizja, internet, nie?
No jest różnica, jest no, kolosalna różnica, to jest prawda.
No. No. Bo nie mogę już na nią patrzeć.
I co pani tu tak będzie siedziała?
No nie, no trochę posiedzę, pomyślę, chcę ją wyrzucić. A ja, ja, ja lubię dziki kraj. <clears throat> Która to godzina? Już pani się nie śpieszy?
Nie, ja dzisiaj właściwie nic nie mam zaplanowane.
A do, na roraty do kościoła, nie? Wyjdź. Nie, nie wyjdź. Musi pani na razie wyjść, bo ja, bo ja muszę gdzieś wyjść.
Taki pan?
Tak, tak i powiem. Tak, ja i tak powiem, chodź. Bo ja nie wytrzymam. Nie każdy ma czas do bajery, wie pani o tym?
Wiem, ale wie pani.
No właśnie, no to właśnie, o to mi chodziło. Wie pani, bo pani coś mi zaczyna być namolną już.
Ale wie pani.
Tak, a prawda, tak, czekoladka nawet nie pomoże teraz. Pani kuma to? No. Widziałeś, jaki ma beret? Kurwa, przestań. I te perfumy, kurwa. Dołujące, śmierdzące jak chuj. To śmierdzi, kurwa, co za język?
Chyba gaz.
Nie, gaz nie, to jest inny zapach.
Gaz chyba nie.
To nie, to nie jest odór, tylko to smród. Odór a smród to jest różnica. Coś jakby gniło, nie?
Wie pani, ile razy w sklepie jestem, to przeważnie patrzę na datę ważności, a to nie wiem.
No tak, data jest ważna.
Przeterminowany cholera, ale przepraszam.
<laughs> No, naprawdę, aż na wymioty zbiera, nie? Ja pierdolę, nie? Poważnie, sąsiadko? O Jezus, ale a, już wiem, wie pani o co chodzi teraz?
Chanel pięć.
To nie jest Chanel.
To jest Chanel.
Nie, pani mnie wmówi.
Innych nie używam.
A, wie pani jaki to jest zapach? Czerwone maki.
Czerwone maki?
Dokładnie. Na Monte Cassino. Zna pani czerwone maki na Monte Cassino? Rozkłada się wszystko. Nie, do, dokładnie, to są rosyjskie.
Mieszkanie ładne.
No. Patrz, kurwa, jak się rozkokosiła w dupę jebana pierdolona była dwa. Jak to kurwa wygonić? Powiedz, doradz mi, bo ja naprawdę nie wiem, co ja mam z nią zrobić.
Z tą starą dupą.
Ja, ja mam czas, wie pan, ja mogę, z...
No i co pani Weroniko, co pani, ile pani...
ja mogę tu pan posiedzieć jeszcze, bo
No ale wie pani, siedzieć, a wie pani, bo nie każdy ma czas i, i wie pani. Co mam zrobić z tą dupą?
Zasugerować delikatnie.
No jak zasugerować? I, że idę na pocztę, mam awizo?
tak właściwie to mi się,
No ale wie pani, ja nie, też, też nie mam tak za dużo czasu, bo ja muszę wyjść, wie pani, na pocztę, bo mam awizo, wie pani. Cholera, która to godzina? Boże, już ja naprawdę. <laughs> Apel się jasnogórski zaraz zaczyna. Nie słucha pani?
niech się zacznie, a niech się zacznie, mnie tu dobrze.
Sugeruję jej od pół godziny, ona dalej, kurwa, okoniem się stawia. Ona nie kuma aluzji, kurwa. Co ona przyszła na, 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 na ten? Różaniec odmawiać?
Chciałabym, żebyśmy się zaprzyjaźnili. No w końcu wie pan, sąsiad jest bliższy niż rodzina.
Idę walnąć kloca. I co teraz, kurwa, zrobić? Normalnie za fraki wypadł. Za fraki ją wezmę. I chuj, i koniec. Poszły konie po betonie.
Nie wiem.
Na chuj mi ona.
Może pan... Może panią oskarżyć o pobicie.
No tak, powiedziałem, napadłem, kurwa. Co zrobić? Mam plan, dobra, mam plan. Chodź. Pani Weroniko, halo, gaz się ulatni, musimy iść. Idziemy, gaz się ulatni, pani Weroniko, wie pani? Musimy iść. Do widzenia. No do widzenia, no co, no co? No do widzenia, no co patrzysz, co patrzysz, co ty? Weroniko! Dobra, dobra, idź już, idź, idź, idź. Cześć, cześć. Wreszcie, kurwa, wyszła w dupę.